Dzień dobry. Dzisiaj kontynuujemy naszą pracę z zadaniami z zakresu momentów sił. Pracujemy oczywiście z naszym też szkolnym zbiorem. Inspirujemy się tutaj częścią pierwszą, zadanie z bryły sztywnej, zadaniem 637. Tak jak mówię, staramy się, żeby rozwiązywać zadania w taki sposób, żeby nie było wątpliwości co do samego procesu myślowego. To nie chodzi o wzór, nie chodzi o przekształcenie. Chodzi o to, żeby robiąc zadanie, żebyśmy uczyli się i pogłębiali naszą znajomość tego formalizmu. Ja tutaj zrobię taki krótki rysuneczek i mamy następującą treść. Samochód dostawczy lub też po prostu pojazd ma rozstaw kół L. Środek ciężkości znajduje się na wysokości H od ziemi. Celowo unikam liczb, żeby to było bardziej takie general rozumowanie. Mamy zakręt o promieniu R duże. I pytanie, czy samochód jadący z pewną prędkością V będzie mógł bezpiecznie pokonać ten zakręt. Czyli gdybyśmy narysowali widok z góry, mielibyśmy tutaj fragment zakrętu, tu byłby ten promień R i tu byłaby zwrócona prędkość naszego obiektu, prawda, on wchodzi w zakręt. Teraz, żeby w ogóle mówić o rozrysowaniu sił z punktu widzenia bryły sztywnej, no to należałoby zrobić taki schematyczny rysunek. Ja postaram się zrobić taki troszeczkę większy. Tu mamy w przybliżeniu nasze koła. Tu będziemy mieć fragment naszego auta, tak w przekroju i zaznaczymy. Tu będzie środek ciężkości i tutaj oznaczam tym naszym H. Rozstaw kół, tutaj przerywaną rysuję linią, takie ładne, żeby było schematyczne. Tu mamy nasze L. I oczywiście pytanie jest teraz o to, czy samochód się przewróci na zakręcie, mówiąc kolokwialnie, czy wypadnie z zakrętu. Teraz środek ciężkości CM, Center of Mass, tak jak żeśmy już kiedyś wprowadzali, jest położony. I teraz oś, względem której ja będę rozpatrywał, to jest moja sprawa. Ja będę rozpatrywał względem tego punktu. Będę rozpatrywał względem tego punktu. Tu narysujmy jeszcze tylko kierunki do ruchu.
No dobrze, tu wprowadźmy jeszcze kąt z pionem i kąt z poziomem, żeby nie było wątpliwości. No dobrze, mamy inspirację, czyli jeszcze raz, samochód to jest widok z góry, to jest widok z góry. Porusza się na zakręcie. Oczywiście pierwsza sprawa jest taka, żeby on w ogóle mógł się poruszać na zakręcie, to musi istnieć siła tarcia boczna tutaj, żeby on się w ogóle mógł poruszyć na zakręcie, żeby, jeśli chodzi o to, żeby się nie przesuwał względem jezdni, tu musi być w ogóle siła tarcia. Zacznijmy od tego. Siła tarcia statycznego, coś, co jest nieintuicyjne. Pamiętajmy, koło nie przesuwa się względem powierzchni. Nie przesuwa się względem powierzchni. W tym punkcie musi być tarcie statyczne. To jest bardzo ważne, bo w przeciwnym wypadku to koło nie zaprze się i nie zakręci, tylko się przesunie. Pamiętajmy, już od czasów Da Vinci, siła tarcia przeciwdziała poślizgowi. Jeżeli samochód miałby wypaść z zakrętu, siła tarcia przeciwdziała. Rozpatrujemy układ nieinercjalny. W układzie nieinercjalnym tu będzie chciała mnie wyrzucić siła bezwładności na zewnątrz, tu będzie przeciwdziałać siła grawitacji. Różne kolorki, różne siły. Jest to bardzo taki fancy zabieg. Pamiętajmy, żeby używać tego typu oznaczeń. Siła bezwładności w ruchu po okręgu nazywa się zwyczajowo siłą odśrodkową. Odśrodkowa, bo działa na zewnątrz środka okręgu. Odśrodkowa siła. Czyli na tym rysunku siła odśrodkowa chciałaby mnie wyrzucić z zakrętu. Teraz warunek równowagi względem tego punktu, punktu O. Moment wypadkowy musi być 0. To jest graniczny przypadek. Widzimy, że moment siły tarcia będzie automatycznie zerem, ponieważ tu nie ma ramienia. Tarcie jest przyłożone w tym punkcie, nie ma ramienia. Teraz piszę definicję. Moment siły bezwładności, moment FB. Piszemy oryginalnie R razy FB. Moment siły bezwładności, jego wartość. Wartość R, wartość FB. I teraz mamy sinus kąta. I teraz patrzymy, jaki tu będzie kąt. Jaki tu będzie kąt? Jeżeli tu byś przesunął, to ktoś mógłby powiedzieć, dobrze, to ja bym wziął ten kąt, bo to jest kąt między R i FB. I to była tak samo jedna z uwag naszego widza, który komentował pewne sprawy związane z wyznaczaniem kąta. Proszę zobaczyć. Gdybym ja wziął ten kąt, który jest tutaj, czyli tu jest kierunek R, to miałbym sinus 180 minus beta. Sinus 180 minus beta to byłby ten kąt pomiędzy R a FB. Trudna trygonometria, bo to jest jakieś 180 minus sinus beta. Ja to rozpiszę. To byłoby tak.
Albo prościej. Zobaczmy. To byłoby, jak mamy ten sinus różnicy, to byłoby sinus 180, on byłby zerem. I potem byłoby minus i tu byłoby sinus minus beta i kosinus 180. Kosinus 180 byłby minus 1, więc to tak naprawdę jest, słuchajcie, sinus beta. O, niech to tak będzie. Sinus 180 minus beta to jest sinus beta. W związku z tym, czy ja wezmę ten kąt między R a FB, czy wezmę ten mniejszy kąt, to jest to samo. I to jest tak samo jedna tutaj z komentarzy od naszych widzów, także dziękujemy. Skomentowaliśmy tutaj też również w odniesieniu do tego filmiku. Więc tu wpisuję spokojnie sinus beta. Teraz moment siły grawitacji. Wpisuję oryginalnie R razy FG. Wartość momentu siły grawitacji. Wartość momentu siły grawitacji to mamy wartość R, wartość siły grawitacji, sinus i zobaczcie, tu jest ten sam myk. Jeżeli ja tu poprowadzę R, to tu miałbym kąt między R a FG, miałbym 180 minus alfa. I znowuż robię ten sam myk. 180 minus alfa, więc będę miał sinus alfa. Czyli będę brał po prostu ten mniejszy kąt do rachunków, ale no, jak mamy tutaj przedłużenie kierunku, to mogę sobie na ten kąt patrzeć zarówno w ten sposób, jak i w ten sposób. Czyli tu będę miał sinus alfa. Teraz ustalamy kierunki. Patrzymy. Tu jest oś obrotu. Definicyjnie łapię za R w kierunku FG. Łapię za R, tu idzie kierunek R i w kierunku FG. Czyli moment siły grawitacji będzie z kropką. Tu. Do żółtego koloru ma pasować. Teraz tu mam R-kę. Łapię za R w kierunku FB, tam gdzie. Czyli idzie z krzyżem. Tu będzie moment siły FB. Widzimy, że te momenty działają przeciwnie. Jeden moment chce mnie wyrzucić z zakrętu, a siła grawitacji chce mnie przywrócić do zakrętu. Czyli logika by pokazywała, no, że ta siła dobra, która chce mnie obrócić z powrotem do zakrętu, wezmę ją z plusem, czyli tą. I będę miał tak. Moment siły grawitacji odjąć wartość momentu siły bezwładności musi się równoważyć. To jest przypadek graniczny. I wpisujemy moment siły, czyli mamy wartość R razy FG razy sinus alfa minus wartość R razy FB razy sinus beta równa się 0. I mamy RFG sinus alfa równa się RFB sinus beta. Jeżeli mamy coś takiego, R się skraca i mamy tak. Mg sinus alfa równa się M razy A układu razy sinus beta. Masa się nam skraca. I teraz, czemu będzie równy sinus alfa? Zobaczcie. Sinus alfa będzie równy L drugich do R. L drugich do R. L drugich do R. I sinus alfa już mam. Teraz czemu będzie równy sinus beta? Sinus beta, czyli to jest ten kąt. Będę miał H do R. Tak, tu mam H do R, sinus beta. H do R. I wstawiamy. I dostajemy G razy, za sinus alfa podstawiam L drugich przez R równa się A układu razy, a sinus beta mam H przez R. I teraz tak, widzimy tutaj, że ładnie nam ta R-ka schodzi, pach, pach i dostajemy takie równanie. G razy L drugich równa się A układu razy H. Teraz przerzucam i mam tak, G razy L przez 2H równa się V kwadrat przez duże R, ponieważ A układu to jest tak naprawdę nasze przyspieszenie dośrodkowe. V kwadrat przez R. I teraz tak, mamy GL na 2H, V kwadrat przez R. I mamy w sumie tak, G razy L razy R na 2H na 2H to jest V kwadrat, pierwiastkuję i dostaję pierwiastek G razy L razy R na 2H równa się V. I to jest V, które od tej chwili nazwę, tutaj takie trzy kreski, nazwę to V granicznym. Jeżeli prędkość naszego samochodu będzie mniejsza od tej prędkości V graniczne, to samochód pokona bezpiecznie zakręt. Jeżeli będzie większa, to nastąpi tak zwane wyrzucenie z zakrętu. Komentarz do całości. Proszę zwrócić uwagę. Każde zadanie ma za sobą jakiś scenariusz fizyczny. To jest jak taka zagadka detektywistyczna. Znasz pewne fakty o układzie, jest jakaś sytuacja, trzeba ją sobie wyobrazić. Rozpisujemy te siły, analizujemy momenty, staramy się zobaczyć, czy będzie logika tego wszystkiego. Zaprzęgamy trochę matematyki, tak jak mówię, tu z tymi kątami, ok, tożsamość, korzystamy z głównych definicji, potem liczymy wartości, dopiero później ustalamy Matematyczne, abstrakcyjne, te kierunki wektorów, jeden idzie tam, drugi tam. Próbujemy sobie to powiązać z obrotem. Piszemy przypadek graniczny, no i tak to mniej więcej wygląda. Także dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia.